Witajcie w dwudziestym pierwszym odcinku serii Zagrajmy w Call of Duty dwa. Hmm. W kolejnym odcinku tym nagramy y, odcinek, pierwszy odcinek kampanii amerykańskiej y, w, pod tytułem Bitwa o Pointe du Hoc. Zaczynajmy. Tak więc nie oglądam żadnego filmiku, tylko dalej jedziemy. Zaczynamy. Ta, ta misja to jest po prostu historia wręcz.
thirty seconds, Yanks! God be with you!
Normandia, Francja, bitwa o Pointe du Hoc.
Hey, Braeburn, you look like you're gonna puke.
Zżygaj się?
You know what, Danny? Why don't you just...
Naprawdę.
Dog Company, listen up!
Wiele fi filmów zostało nagrane.
Men on the beaches are counting on us to take out the coastal guns on those cliffs. Move fast, get topside, and get the job done.
No, czyli zostaliśmy dość nieźle przywitani, jak widzę. No i niestety, ale mieliśmy małego pecha. Teraz widzimy, jak ta, ta, no, ten dzień był bardzo brutalny dla Ameryki. Ten szturm na te, na te klify, więc naprawdę to było brutalne bardzo. Widać, co się wtedy działo. Bo to jest na faktach ta gra zrobiona, jak się nie mylę. Z nami będzie dobrze. Nas teraz weźmie, nam pomoże pewnie teraz. Tu widzimy naszego kumpla, który no będzie miał mniej szczęścia y, od nas po prostu. No. Trzyma się ciepło, jo? Dobra. I mamy snajperkę. Oha. Oj kurwa, będzie ciężko.
Uhuhu.
Message for Tare Fox Baker! Over! Tilt! I say again!
A widać nasze oczywiście statki. A tutaj widać naprawdę coś jak nawet się działo wtedy. Czy jest bardzo brutalnie pokazane. Aha. Musimy tu się po linie wpiąć, bo nie ma po prostu wyjścia. Uhu. Mam mieli trochę mniej szczęścia od nas po prostu. Ale są już trochę naszych jest tutaj. A, że nie ma tutaj działo, no właśnie widać. Są same atrapy działo, kurde. Nie mówcie, że jestem nobem, bo gram w snajperce. Ale powiem, że lubię grać w snajperce, bo to jest dobra broń według mnie. A ta broń też jest dość niezła, wam powiem. osiem strzałów, ale... A na dłuższe odległości to to jest dobra, ale na bliższe to nie, nie polecam. Kurde. Że my mamy iść tam dalej, tak? No, fajnie. Czuję się zaszczycony, wiecie? Żeby iść ciemnymi jakimiś tam tegowymi.
Dobra, musieliśmy, musiałem marnować tą amunicję, tylko żeby, wiecie, bo mi łatwiej później przeładować. Aha, i znaczy się wyczyściliśmy to sobie tak, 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 bez, bez niczego, tak sobie, tak? Powiem, że dziękuję za takie coś. Ja się nie bawię. Tak. I nie. Ale ja jestem pewien, że ja to rozwaliłem. Tu trzeba iść tymi, no nie ma wyjścia. Trzeba okopami się chronić.
Machine gun M G forty-two! Frag grenade now!
Człowiek, no, nieśmiertelna, nie? Dosłownie, nieśmiertelny człowiek. Kant. To śmigamy. Mamy iść tam, tak jakby okopu.
Slugger, this is Baker, one four, fire mission over!
<laughs> Finisher.
B R P zero zero five, point fuse!
No i tak, by się nam wsparcie jakieś przydało. Chłopaki. Nie będę jeszcze tutaj na głupiego, na śmierć. Ale tam się dzieje, wiecie co tam się dzieje, ale ładnie zostało. Wysadzone w powietrze. Mi się to podoba, powiem. Aha, czyli mamy już śmigać dalej.
Come on, take him out!
My tylko dwadzieścia cztery naboje naszej fajnej broni.
Miller, do it!
Niestety.
Yes, sir!
Gość się z tym granatem cioto.
Go, go, go! Let's go, let's go!
Za dużo jest tych Niemców, wam powiem.
No, ty tam sobie strzelaj.
House cleared! Let's go!
Też mam za mało amunicji, już tak myślę. Bym się nie obraził, jakby mi dali jakąś broń, naprawdę.
That's one less Kraut to worry about. Get a grenade in there! Use your grenades!
O, dzięki. Nie chciałem prosić, ale no jak już dajecie, to... Kurde. Mam się padnie. Ktoś chyba do mnie na Origin napisał, jak się nie mylę. Kurczę, mogę sobie Origin ustawić, że jestem zajęty. Ja będę do mnie wypisywać. Żeby sobie coś pograć. Kurde. No, ty atakuj, a my sobie idziemy na dół. Koleżko. Więc ty tutaj byłeś.
Keep it moving!
No, śmigamy wtedy dalej. Ale nas tutaj jest jednak. No i dobrze. Mam jeszcze wsparcie z okna.
Half track! Swing around the left flank!
Znowu. Odpiszę jak nagram po prostu. Nie chciałbym minimalizować, bo ten, te, ten program nie lubi, jak się coś minimalizuje. On się wtedy stopuje, znaczy się pauzuje, ale wolałbym nie. Naprawdę wolałbym nie. Nie chcę mieć później po prostu problemów w nagrywaniu. Niby, że on się stopuje. Normalnie on pauzę walnie i dziękuję bardzo. I mogę dalej sobie zostawić, nie, i dalej nagrywać. Bezproblemowo, ale nie lubię tego robić, to nie lubię. Widzicie, wystarczy kilka dobrych strzałów i się ma spokój.
Rayburn, McCloskey, Ward, Carter, hold here and watch the road for German reinforcements.
Aha, tu mamy kolejne wsparcie.
Corporal Taylor, you're with me.
Widzicie, w tej misji jest coś dużo nas. Tam jest trochę, tu jest trochę.
Let's get that roadblock set up!
Aha, coś nieładnie mi się to podoba. Tu są działa.
Taylor, here they are. We found the damn guns. Get in there and fix them with your thermite grenades. I'll keep an eye open for Kraut patrols. I'll take the ones on this side.
Tak, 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 tak.
Super. Słyszycie? Wszędzie Niemców słychać. No nic, oni nic nie wiedzą. A my musimy działa poniszczyć. No i przynajmniej spokój będzie.
Taylor, I'm out of thermite. You gotta do the rest.
No i spokój z działami w końcu.
Hurry up, Taylor. Get the hell out. We gotta get back to the rally point.
No musimy się cofać już, lepiej już uciekać, nam jest pełno za dużo Niemców, tak myślą.
Sarge, I'm getting reports of the German troops still holed up on the point.
Tu bym się obunkrował, wam powiem.
The C O wants D, E, and F companies to secure the rest of the bunkers back there. Taylor, Ward, Carter, let's go mop up. The rest of you stay here and hold this road until the rest of the company shows up.
Mm, wy chcecie mi powiedzieć, że mam się teraz cofać?
Did you guys find those guns? Damn right we got them. Why the hell do you think we're back?
Nie no, serio?
Start running, you kraut bastard!
Leżeć, kurwa. Nie wstawać. Jak dam wyraźny rozkaz wstawać, to będziecie wstawać. Aha, czyli chyba jednak usłyszeli coś. Póki nie dam rozkazu wstawać, leżycie i sobie... I nie wstajecie, jasne? Leżeć ładnie. Dobrze słuchasz. Leżeć. Ładnie słuchasz. Jestem z ciebie dumny. Kurwa. Hmm. Nie łatwiej było tak tu przebiec? A nie przez ten mostek? Murek. Mostek, murek. Wiadomo, o co chodzi. A czasem nie jest zamknięte, właśnie, tak myślałem. Bo zbyt proste jakby było tam otwarte. Pamiętam, że kiedyś tu się gubiłem, bo tu było tyle, tak głupie było poustawianie tych drzwi, że to był szok. Po prostu się gubiłem, nie? No nie wiedziałem, jak tu przejść troszkę za bardzo. No. A jednak są, jest wsparcie, jest wsparcie, przeżyjemy, chłopaki, przeżyjemy. Mamy się tam, tak? Iść. Mhm. Myślę, że to będzie najdłuższa misja ever. Powiem wam chyba, że to będzie najdłuższa misja, jaką kiedykolwiek przechodziliśmy. Znaczy się zaczynałem kiedykolwiek. W tej grze. I drzwi, których się nie da przesunąć. No pięknie to wygląda.
A, mamy się tam też dostać. No to chodźcie tutaj, chłopaki. No kurwa. Tego chcesz, człowiecze, który do mnie piszesz. Dobra, to mam z głowy. Możemy iść dalej już. Dobra, idziemy tymi okopami. Najlepiej okopami iść według mnie. O kurde. Bo możecie się nie natknąć na nich. No i wiecie, w czystej walce, no otwartej walce jest ciężej, tak jakby przeżyć. Dobra. Możemy iść dalej. A, są moi, dobra. Okej. Kurde, no właśnie, tego nie lubię, powiem. Ciężko to jest zrobić, bo tam są te bunkry z tymi... Z tymi karabinami maszynowymi ciężko jest omi- ominąć. Też jest sposób, nie powiem, że nie. To jest dla odważnych ludzi. Kurwa, jak to przejść? To ładnie, bunkier musimy sobie cały obejść. Ja nie lubię po, po bunkrach chodzić, mnie to trochę denerwuje, wam powiem. Takie nieprzyjemne jest po bunkrach chodzenie. Mało oświetleń jest, nie jest tak jasno, jak się myśli. No to to nie, nie jest. Chodzenie po bunkrach to nie jest robota, wam powiem. Widzicie, nie? Wyskakują z dupy, że tak sobie przeproszeniem powiem.
The hell, I gotta reload!
No to już byłem w bunkrach, to co nie chcą jeszcze ode mnie.
Private, find some cover, damn it! Man down!
O kurde, wiem, już wiem, co co chodzi. Czego nie zrobiłem. Nie. To nie tu. Nie, a może tu, co jednak? Hmm, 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 hmm. A, bo mi
Sergeant, cover me, I'm reloading! You're covered, don't worry about it!
się jakiś skrypt. A, zabezpieczyć te hak. No ale gdzie mamy go zabezpieczyć? Wszystko już jest ogarnięte. Może się skrypt nie odpalił. Albo...
Reloading! Private, find some cover, damn it!
A.
sixty set up! I want the thirty cal right over here! Check for wounded! Get the medic up here!
No, w końcu.
Go check out those guns, make sure they're disabled!
Mam nadzieję, że to już jest koniec.
An aid station over here!
Chociaż mamy iść tam dalej.
Set up a perimeter! Get in touch with the C O! Hey, cover me, I gotta reload!
A, więc jest tutaj ktoś z nas radiowy. No, więc to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję wszystkim za uwagę. Nagrał dla was Saper jeden dziewięć dziewięć siedem. Zapraszam na, na mojego fanpage'a, którego podam niżej w opisie. Tak więc trzymajcie się ciepło, cześć.